Kontrwywiad RMF FM.
Minister pracy Władysław Kosiniak-Kamysz, dzień dobry.
Witam serdecznie.
W czym, panie ministrze, matki czwartego kwartału są gorsze od tych z pierwszego?
Zawsze musi być i zawsze będzie grupa, która poczuje niedosyt. Troszkę
No ale miały poczuć niedosyt te z pierwszego kwartału.
tylko w innym momencie rozmawialiśmy z matkami pierwszego kwartału, gdy był jeszcze czas konsultacji społecznych i była ta przestrzeń czasowa, żeby przyspieszyć wejście ustawy w życie z 1 września na 17 czerwca i można wtedy objąć cały rok.
I oto nagle się okazało, że one mogą poczuć dosyt. Dzisiaj pan daje głowę, że matki czwartego kwartału nie dostaną dłuższego urlopu.
To jest po prostu też niemożliwe, bo w ustawie założyliśmy ciągłość poszczególnych urlopów po sobie, czyli urlop macierzyński, dodatkowy urlop macierzyński, urlop rodzicielski muszą następować w pierwszym roku życia dziecka po sobie. Musielibyśmy się cofnąć w czasie, żeby wprowadzić rozwiązania dla tamtego roku.
No ale szczerze, nie czuje się pan trochę nabity w butelkę przez premiera?
Czuję się ogromnie szczęśliwy, że obejmujemy cały rocznik 2013.
Ale panie ministrze, pan się dwoił i troił, pan zaklinał i zapewniał, że nie znajdzie pieniędzy dla matek pierwszego kwartału. Oto nagle premier wyszedł i jak cudotwórca rozmnożył pieniądze.
Nie. Mówiłem, że w tamtym momencie tych pieniędzy po prostu nie ma. I to samo mówił, i to samo mówił pan premier, pan minister Graś.
A premier je znalazł.
Tu mówiliśmy jednym głosem jako cała Rada Ministrów.
No ale to pan był twarzą niedawania, a premier został twarzą dawania.
Znalazła się przestrzeń finansowa, możemy udzielić tego wsparcia, ja się z tego ogromnie cieszę i nie traktuję tego jak jakiegoś pstryczka. Dziękuję za te kontakty z matkami pierwszego kwartału. Uważam, że to jest wielki sukces, że objęliśmy cały rocznik i jestem z tego dumny.
Panie ministrze, pan wyszedł na tego nieczułego, który dać nie chciał, a premier na słodkiego misia, który jak może, to daje.
A co by było, panie redaktorze, gdybym obiecał matkom pierwszego kwartału, tak, tak, damy pieniądze na pewno, później by przyszła sytuacja, dyskusja na Radzie Ministrów, nie ma możliwości finansowych, nie dajemy. Podbudowałbym tę nadzieję, urosłyby one do rangi pewności i później byłoby ogromne rozczarowanie.
To trzeba było być konsekwentnym w takim razie, skoro nie było pieniędzy na początku, trzeba było już nie dawać.
I wtedy byłaby wielkie pretensje do mnie.
No powiedzieć trudno, no wprowadziliśmy taką zasadę, od początku mówiliśmy matki pierwszego kwartału nie.
To tu się nie zgadzam. Jeżeli znaleźliśmy przestrzeń finansową i możemy wesprzeć cały rok, to trzeba to zrobić i tak jest po prostu lepiej.
Panie ministrze, pan od półtora roku jest w rządzie, ja od 20 lat obserwuję politykę i doskonale wiemy, że pieniądze, jak jest potrzeba polityczna i spadają sondaże, zawsze jakieś można znaleźć.
Nie, naprawdę w tamtym momencie nie było takiej przestrzeni.
No, oczywiście, że tak. Ratowanie pieniędzmi budżetowymi spadających sondaży, taki zarzut często się powtarza wobec tego pomysłu premiera.
To nie jest ratowanie pieniędzmi budżetowymi spadających sondaży, to jest wspieranie polskich rodzin. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Rodziny. Myślę, że to też jest ważne, żeby złożyć im życzenie, ale też dać ten dobry sygnał, że zmienia się polska polityka rodzinna, przesuwamy się do elity europejskiej wobec podejścia, przynajmniej w pierwszym roku opieki nad dzieckiem. Musimy zmieniać następne elementy.
Rząd kładzie krzyżyk na reformie KRUS-u?
Reforma KRUS-u trwa od pierwszej kadencji rządów Platformy i PSL-u.
No
Zmieniła się stawka dla gospodarstw o dużych obszarach, dla tych rolników, którzy mają
ale ona cały czas jest niska, panie ministrze.
wielohektarowe gospodarstwa.
Jak długo będzie tak, że rolnicy będą płacili jakieś śmieszne pieniądze w ramach składki?
Tylko porównajmy dwa systemy, które mamy. Rolnicy mają mniejszą składkę, oczywiście, i mają dużo mniejszą emeryturę. Średnia emerytura w ZUS-ie to jest ponad 1700 zł, średnia emerytura w KRUS-ie to jest około 900 zł, 800 zł.
Tylko dzisiaj jest 1700 zł, a jak moje pokolenie dojdzie do wypłacania emerytur z ZUS-u, to ono będzie miało też takie świadczenia niskie, 800 tysięczno-złotowe, jak dzisiaj mają krusowcy.
Dobrze, to wynika też. Myślę, że tu będzie większa różnica, wtedy ten rozjazd też będzie wciąż widoczny, ponieważ tu mamy dwa różne systemy. W systemie ZUS-owskim jest zdefiniowana składka i to jest ten efekt reformy z 99 roku, pewnie największy. Zmiana z zdefiniowanego świadczenia za zdefiniowaną składkę. W KRUS-ie mamy zupełnie inne warunki. Nie płacimy za chorobowe, nie ma też takich urlopów macierzyńskich, nie ma wielu innych świadczeń.
Ale też doskonale wiemy, że te pieniądze ze składek służą głównie temu, żeby wypłacać dzisiejsze emerytury. Dlaczego przedsiębiorca, przeciętny mały przedsiębiorca prowadzący samodzielną działalność ma płacić 1000 zł, a rolnik, który ma 49 hektarów, 120 zł?
A dlaczego w Niemczech, we Francji też istnieją odrębne ubezpieczenia dla rolników?
Niech one sobie będą odrębne, tylko niech one będą wysokie.
Ale musimy też mierzyć siły na zamiary. Czy się wydaje panu, panie redaktorze, że tam w KRUS-ie są ogromne miliardy, które uratują całą polską gospodarkę, cały polski budżet, uzdrowią w ogóle polski kraj i będzie kraj mlekiem i miodem płynącym?
Uzdrowią nie, ale choćby KRUS mogłyby podratować.
Tam tak nie jest.
Dzisiaj się dopłaca do KRUS-u gigantyczne pieniądze, do ZUS-u zresztą też.
Tam tak nie jest. Wepchniemy te osoby do pomocy społecznej i tak, i tak budżet państwa za nie zapłaci.
Czy chce pan powiedzieć, że jak się podwyższy składkę, to oni nie będą jej płacić?
Naprawdę. Ta składka jest dostosowana do możliwości dzisiejszej. Dlatego trzeba zmieniać KRUS. Ja jestem zwolennikiem zmian w KRUS-ie. Oczywiście, żeby ci, którzy mają większe dochody, płacili więcej. Ale i to się stało. To się udało tej koalicji. Żadna inna koalicja tego nie zrobiła. Musimy kontynuować, ale nie niszczyć idei zabezpieczenia społecznego rolników.
Czy rozumiem, będą wyższe, wyższe składki, ale powoli, a nie raptownie.
Te wyższe składki już dzisiaj są.
No a cały czas one niskie są.
Te wyższe składki są dzisiaj dla wieloobszarowców.
A co pan zrobi z górnikami? Kiedy wreszcie zobaczę na tym stole ustawę o emeryturach górniczych nową?
Panie redaktorze, gdy popatrzeć na te zadania, które dostałem w expose, ich było chyba najwięcej ze wszystkich, większość z nich jest zrealizowana.
No ale ustawa o emeryturach górniczych jak nie było, tak nie ma.
Z pierwszego, z drugiego.
Pan dawał słowo tutaj, że w lutym ona będzie. Jest, minął luty, marzec, kwiecień, połowa maja jest, a ustawy jak nie było, tak nie ma.
To jest ta odpowiedzialność nie tylko moja w rządzie za emerytury górnicze, jest i Ministerstwo Gospodarki, Ministerstwo Skarbu. W tym trójkącie musi dojść do wypracowania, ale tam też nie, to też nie jest tak, że w emeryturach górniczych jest ta przestrzeń, która jest dzisiaj najważniejsza.
No to kto jest hamulcowym? To kto jest hamulcowym ustawy o emeryturach górniczych?
Ale co, mamy odebrać emerytury górnicze, żeby wrócili do pracy?
Nie, nie odebrać. Ale skoro przeciętny człowiek ma 67 lat pracować, a górnik ma cały czas tak gigantyczne przywileje, to coś z tym należy zrobić.
Tak, a tak? No i dokładnie.
Obiecywał to premier.
I ten rząd jako jedyny zmienił emerytury mundurowym, których jest grupa dużo, dużo szersza i wprowadził minimalny wiek emerytalny, wydłużył staż pracy i to zrobiliśmy i to już funkcjonuje. Naprawdę zmiana w emeryturach pomostowych w tamtej kadencji, wydłużenie wieku emerytalnego.
To kiedy będzie ta ustawa? Kiedy będzie ustawa o emeryturach górniczych? Panie ministrze, nie.
Jeżeli ktoś mówi, że ten rząd nie zajmuje się reformą systemu emerytalnego, no to ja się z nim głęboko nie zgadzam, bo ta koalicja będzie zrealizowana.
Kiedy będzie ta ustawa?
Dajmy sobie czas. Naprawdę ten rząd w obszarze emerytur zrobił moim zdaniem najwięcej. I reform, i trudnych decyzji, bardzo trudnych i bolesnych, ale podjętych w odpowiedzialności za przyszłe pokolenia.
Ja już czasu nie daję. Źle się dzieje w koalicji, złe nastroje w PSL-u. Początek końca?
Nie sądzę. Nie,
Ale przyzna pan, że coś pęka, coś się kończy.
w koalicji pomiędzy Platformą i PSL-em, znaczy po 6 latach rządzenia na pewno przychodzi moment refleksji. Uważam, że to jest najlepsza z możliwych koalicja dla Polski. Ale mamy sytuację w takiej, że kiedyś różnorodność Platformy była jej wzmocnieniem. Dzisiaj nie jest. Z drugiej strony PiS zajmuje się tylko sprawą smoleńską, na lewicy wojna, dlatego PSL jest potrzebny, bo zajmuje się sprawami społecznymi, rodzinnymi i gospodarczymi.
Może PSL jest potrzebny, ale słyszę też głosy niezadowolenia z prezesa. Miało być dobrze, a jest tak sobie.
Może potrzebujemy mocniejszego kopniaka, pójścia do przodu. Może po tych 20 kilku latach funkcjonowania w III Rzeczpospolitej potrzebny jest nowy, bardzo mocny, silny kongres programowy, który też zmieni rzecz, której nam się nie udaje.
No ale co ma być tym kopniakiem?
I to przyznaję z bólem. Stereotypu, zmiana stereotypu podejścia do PSL-u jest dzisiaj potrzebna.
Jest tak, że Piechociński jest zagrożony? Może stracić posadę?
Nie, takich sytuacji nie ma.
A jest tak, że Tusk kręci Piechocińskim jak chce, jak twierdzi kilku polityków PSL-u?
Z tym bym się też nie zgodził.
Ale ma słabszą pozycję niż Pawlak.
Nie, tutaj pozycja PSL-u wynika z naszych dokonań wyborczych. Jak będą dokonania lepsze, też będzie pozycja lepsza. Myślę, że jesteśmy bardzo ważnym dzisiaj ogniwem, bo odpowiadamy za niezwykle ważne tematy w rządzie.
Minister pracy, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.